No cześć, witam wszystkich uczestników gry Hearthstone. Dziadek pokaże wam w mojej kolekcji, jak wygląda Agro Paladin, bo zamierzam nim zagrać. Nie grałem dawno, ale zobaczcie. Tak, taka talia wygląda, aura krzyżowców, werbunek, jakiś tam ręka Adala. No i zagramy sobie, co? Zdjęcia porobione, porobione, ok. Zagramy. Dzisiaj pierwszy dzień dopiero gram, a który jest 18, 19, 19 dnia. <laughs> Dziadek nie grał. Nie mam czasu grać, ale no postaram się wam coś tam od czasu do czasu WTŁOCZYĆ jakąś talię. <laughs> Tak, żebyście mieli coś do oglądania, do powiedzenia. Czy to dobra jest talia, czy nie. Pograjcie sami. Dwie karty odrzucę. Dobra. Zobaczymy, co będzie. <laughs> Zobaczymy, co będzie. O, tutaj pięknie, pięknie organizuję, prawda? Nie wiem sam, co robić mam. Nie wiem sam, co robić mam. Do ataku tutaj. No dobra, to niech jedzie może na prowokację. Okej. Do ataku. Atak skondensowany będzie. <laughs> Wrzutkę, wrzutkę ma. Szuka czegoś, szuka. Szukajcie, a znajdziecie. <laughs> Szukajcie, a znajdziecie. Co tu teraz robić?
Nigdy mnie nie złapią!
Dobierze kartę. No tak. Jeszcze tu kryształ many. Many, many. O. Demona jakiegoś, demona chcę. <laughs> Demony. <laughs> Demony. Odrodzenie jakieś może dam, co? Odrodzenie. Co tu robić w ogóle?
Pokutuj za swoje czyny!
Jechać go, czy nie? Czy zostawić na tego? Co byście radzili? Dobra, może w twarz pojadę. <laughs> Może w twarz. Zobaczymy, co tu będzie się działo. <laughs> Co tu będzie się działo?
No tak, najlepiej, najlepiej. No i już tu. Prowokacja, uśpienie, uśpienie przez dwie tury. I wrzutka jeszcze. Ho, ale mu pasuje, co? Ale mu pasuje. Pasówka jak nie wiem. Pasówka niemożliwa. Szok, normalnie szok. Dobra, no jeden, jeden, no co? Jeszcze jedną turę i się przebudzi. <laughs> I się przebudzi. Kradzieże życia jeszcze ma. Masakra. Ale jak mu pięknie pasuje, prawda? Kradzież życia. Normalnie szok. Demony. Demony, demony. <laughs> Co tu robić w ogóle? Może coś takiego rzucę. Nie wiem. Jadę tu może. Niech się budzi. <laughs> Niedźwiedź się wyspał. <laughs> Prowokację ma. Demon. Demony, demony. Topór ma. A tu odkrywa coś. <laughs> To niebezpiecznie będzie. <laughs> No dobra, ale ma tu prowokację do pojechania z boską tarczą, więc nie wiem, zobaczymy. <laughs> Popatrzcie. <laughs> Co tutaj jest? Agonia, jakiś przeciwnik. Wtasuj drugi portal. Portale chcę zbierać. <laughs> Portale. I wrzutek. A la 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 la. W uśpieniu. No tak, zdobędzie portal. Portale. Portalino. Pięknie to wykombinował. Demony. Demony. <laughs> Ach, te demony. <laughs> Weź tu graj. Nie wiem. Rzucę coś takiego może, nie wiem. To starczy na niego? Nie. Nie starczy. Plus 2. 4. Ja cię, no nikt tu nie starczy. Nikt tu nie starczy. <laughs> Nikt, a nikt. Dobra, jadę tak, muszę tak jechać. Jadę tu może. Demony, demony, demony. 17 zostało do zadania. Masakra, jak to mówicie. <laughs> Massacration. No zobaczymy, co on tu nakombinuje. Ma 5 kryształów many ma. Ajajajajajajaj. Ale poleciał. I portal, portal, portale. Portale, portale. I tu 3 pojedzie, ale coś tam przyjął. Coś tam przyjął. No dobra, ten się obudził. <laughs> Obudził się. Nie wiem, może tu coś takiego zagrać, nie wiem. Stronnikom jeszcze dać może. Do ataku.
Daj temu stronnikowi turę na przygotowanie.
Do ataku. Ten już nie da rady.
Daj temu stronnikowi turę na przygotowanie.
<laughs> No dobra, ma tu prowokację z boską tarczą do pojechania. Zobaczymy, zobacz, popatrzcie. Ale pojechał, ale pojechał. Ajajajajajajajajaj. Niesamowicie, niesamowicie. Będzie dobrze, jak ktoś nam zostanie. <laughs> Co? <laughs> Jeden z tych. Co on tutaj? Ajajajajaj. Do ataku. Atak skondensowany. Ja cię nie mogę. Ale przyjął też. Ła. Ale też przyjął. Stronnika jakiegoś przyzwiemy, co? Przyzwiemy, przyzwiemy. Mecha jakiegoś, mecha. Pomachamy. <laughs> Pomachamy. No, tutaj 5 akurat, pasówka. Nawet więcej. <laughs> To udało się, udało się. Dziadkowi czasami się udaje. <laughs> Zwycięstwo. Winner, winner. <laughs> O, gwiazdka jest jakaś. Okej, sreberko. O, pakujemy do kuferka. O, oczywiście, że tak. <laughs> To Dzisiaj dziadek zaczął grać <laughs> kilka partyjek i udało się. No dobra, mamy tu sreberko na razie. <laughs> Jak ktoś jest zainteresowany, to niech ogląda dalej. <laughs> Co tu dziadek działa? Okej, wracamy. Przedstawiłem wam. Pograjcie. Myślę, że to jedna z dobrych talii jest. Ten paladyn. Wracamy. Gotowy. Skąd to znacie? <laughs> Do zobaczenia. O, tu jakieś skarby festynu. No dalej, no dalej. Ostatnia szansa jakoś dla dziadka. Dla was też. <laughs> O, do zobaczenia. Jakby co, to tam popróbujcie sobie taką talią. Myślę, że jedna z dobrych, jedna z dobrych. Co tutaj jest? Dziadek nie będzie kupował. To skąd tu wziąć 9 euro albo 159, 99, <laughs> haha, bo jeszcze 697,99. Nie, nie, nic, <laughs> nie, nie, nie kupuję, nie mam kasy. <laughs> Do zobaczenia jakby co. Hej, pa, cześć.